Do Łodzi na mecz z Widzewem w czwartej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy przyjechał niespodziewany lider tabeli, a więc Wisła Płock. Na trybunach stadionu Widzewa ponad siedemnaście tysięcy kibiców i niesamowita atmosfera, zresztą jak zwykle w Łodzi, ale to goście lepiej rozpoczynają ten mecz. Po dosyć przypadkowej akcji do piłki dochodzi Łukasz Sekulski, Sekulski w polu karnym, ależ to zrobił Łukasz Sekulski, jeden do zera. Idealne wykończenie i to Wisła obejmuje w Łodzi prowadzenie. Trzeci gol Sekulskiego, radość w sektorze gości. Popatrzmy raz jeszcze. No było tu trochę szczęścia i przypadku dla przyjezdnych, ale to wykończenie tej akcji przez napastnika gości naprawdę, naprawdę fenomenalne. jeden do zera dla przyjezdnych, a ja tylko przypominam, że Marcin Kamiński, od którego zresztą ta akcja się rozpoczęła, będzie we wtorek gościem naszego live'a na kanale Ekstraklasy na YouTubie, a więc na Ekstraklasa T V o dziewiętnastej we wtorek Marcin Kamiński, były reprezentant Polski. A teraz już Widzew atakuje, jest Julian Shehu. Shehu decyduje się na strzał! Fantastyczne uderzenie i bardzo krótko piłkarze z Płocka cieszyli się z prowadzenia. Julian Shehu uradował kibiców w Łodzi. Popatrzmy raz jeszcze, dostał piłkę od Frana Alvareza, jemu zapisujemy asystę, no a Shehu uderzył nie do obrony, tylko odprowadził piłkę wzrokiem Rafał Leszczyński. Jest zatem jeden do jednego. To ciągle fragmenty pierwszej połowy. Łukasz Sekulski, zabrakło centymetrów, trafia w poprzeczkę. Napastnik Wisły Płock, któremu piłkę dogrywał Pacheco, ale jeszcze także Widzew ma szansę. Jest Bartłomiej Pawłowski i broni Rafał Leszczyński. Bartłomiej Pawłowski pod nieobecność Sebastiana Bergiera jako nominalny napastnik w tym meczu, no i miał swoją szansę. Dobry strzał, jeszcze lepsza interwencja bramkarza. Do przerwy jeden do jednego. Po przerwie coraz większa przewaga Widzewa Łódź, który stwarzał sobie kolejne sytuacje podbramkowe. Shehu, ale za lekko, aby zaskoczyć Leszczyńskiego. Wisła w drugiej połowie głównie się broniła, próbowała konstruować ataki, ale jak one się kończyły, to właśnie widzieliśmy. I po raz kolejny Widzew, jest Fornalczyk. Fornalczyk w polu karnym utrzymał piłkę, ależ fantastycznie to zrobił, wpada w pole karne i pada w polu karnym. Gwizdek sędziego Tomasza Kwiatkowskiego, rzut karny dla Widzewa Łódź, chociaż Gustaw Sangre mówi no way, nie ma mowy, żebym tutaj sfaulował piłkarza Widzewa. No i mamy analizę V A R. Długo przy monitorze był Tomasz Kwiatkowski. Ostatecznie orzeka, że ten rzut karny anulowany. Wściekły Żeljko Sopić, naprawdę wściekły trener Widzewa Łódź. Jeszcze żółtą kartkę dostał za tą swoją reakcję na to, co się wydarzyło, no ale sytuacja jest taka, że karnego nie ma. Chwilę później mamy za to rzut wolny, prosto w ręce Leszczyńskiego strzelał Ricardo Visus. Im bliżej końca meczu, tym częściej takie mieliśmy reakcje kibiców, bo Widzew przeważał, Widzew nie schodził z połowy Wisły Płock. Jeszcze raz Visus z dystansu i jeszcze raz Leszczyński górą. Nie mogli doczekać się drugiego gola dla swojej drużyny kibice w Łodzi. Fornalczyk dobrze spisujący się w tym meczu. Fornalczyk, ładna akcja, no ale ten strzał zdecydowanie za lekki i to już ostatnia akcja tego meczu. Widzewowi gola się nie udało strzelić w drugiej połowie, a więc wynik z pierwszych czterdziestu pięciu minut się utrzymał. Remis jeden do jednego. Ten podział punktów oznacza, że Wisła ciągle zostaje liderem P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, natomiast po raz pierwszy w tym sezonie Wisła Płock traci punkty. Widzew remisuje i jest tuż za podium w tym momencie. Widzew Łódź, Wisła Płock jeden jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.